Zapomniałam powiedzieć, że ym, jak będziecie widzieć, ym, zaczekajcie, za chwilę wam pokażę. Z lasagna?
Tam. Jakiś
Ale jaka?
Z szynką. I z serem.
Mm.
Pyszna.
Ja, e, e,
Ale babo. Gryź dobrze. Włosy. Pyszno.
Serial Netflix.
Fajnie.
e. O.
Zakład Muzeum Lekarstwa, czy
E. To jestem ja. I jak będziecie mnie widzieć, to po prostu patrzcie tak.
A puść coś innego, bo ja nie widziała odcinka i to ja do mnie bez sensu.
Piszcie Alamanda Punch, hejo! To będę wiedziała, że to wy. Pa! Nie, nagrywamy. <coughs>
Gilmore twierdzi, że powinnam częściej wychodzić.
Nie, czekajcie. Ym, na
No, bo
Otwierać się na ludzi i na nowe doświadczenia.
czternasty? Nie.
Jak mogłabym się sprzeciwić?
Na szesnasty jest mój dom. jeden sześć, tutaj widzicie nawet.
Ja przeprowadzę autopsję, ty skopiuj archiwum.
L jeden sześć. L jeden sześć.
W sensie kiepsko to wyrazisz ze skalpelem.
I mm, ja będę sprzedawała i zmienię sobie strój na, na, nie na ten, na, nie, mm, na ten, nie, na ten.
Pamiętasz urodziny złodzieju P S P? Przeciąłeś tupowi tętnicę szyjną. Nie? Nie.
Dobra.
Wspaniały tętniak.
Więc dodawajcie mnie, a ja tu będę krzyczała. I jak, no jak będziecie widzieć taki napis, to po prostu zapukajcie, a to mój dom.
Tu jesteś. Czwartek, dziewiętnasta dwadzieścia cztery.
Znaczy, no mój dom, pół dom, pół sklep.
Ciało pięćdziesięcioletniego mężczyzny.
To wtedy wam otworzę i napiszcie to, co wam powiedziałam. Mm.
Na dłoniach widoczne nacięcia i rany obronne.
Mm.
Ślady na tym, co zostało z tułowia, wskazują na szaleńczy atak.
Jak zapomnieliście,
Temat jest całkowicie wypatroszony.
to się nazywam Ala Manda Pan. To papa.